Wy w ogóle mieliście kiedyś, ludzie, takie uczucie, że chcecie zrobić jakiś fajny content, coś spróbować nowego, coś polubić, ale próbujecie, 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 dalej wam się to nie udaje? Próbujecie i próbujecie, ale jakoś to nie wychodzi i się poddajecie, tak? Miałem ten sam właśnie teraz problem. Jadę teraz sprzedać moją końcówkę sprzętu Canona, kanonowskiego i będę zakupywał Sonego, czyli od razu pojadę chyba po jedno obiektyw trzydzieści milimetrów jeden kropka cztery. Jeżeli uda mi się sprzedać e, ten, ten, ten siedemdziesiąt dwieście. I jutro wypłata, jeszcze jedną ratę muszę zapłacić, dlatego też to sprzedaję. Jadę kupić coś innego. Najchętniej teraz to bym się przeszedł gdzieś na jakąś kawusię, już jestem po wszystkich zakupach, zobaczycie w domu. Mm, teraz tylko znaleźć jakąś fajną kawusię. Tylko rozmyślam właśnie gdzie. Szukam i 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 szukam kawusi, ale nigdzie nie widzę żadnej jakiejś fajnej kawiarenki czy coś. Albo nie wiem, jakiegoś piwa się napić, coś takiego. W końcu, że mógł sobie wychillować. Jest. Dobra. Ale ja kocham ko- tą kawusię. Wiem, że nie było mi jakiś okres przez, nie wiem, dwa trzy tygodnie, ale z tego jedynie powodu, że nie miałem ochoty do nagrywania, a kawusia jest przepyszna. Kocham tą kawusię. Mogliby dać więcej mleka, ale jest dobra. Wypita. Proszę? Skal jeg sætte den bare her? Tak? Yes, thank you very much. Tak for Innego do tego tematu nie mam. Szef miał mi dzisiaj wypłacić wypłatę, tak to bym sobie poszedł teraz kupił jasny, fajny obiektyw, ale oczywiście nie wziął i nie wypłacił mi. Jak go tu nie zatłuc? O, no to już odebrałem szesnaście milimetrów, który mam w ręce. W sumie nagrywam już z niego. Tutaj szesnaście milimetrów. W ogóle mnie to rozwaliło, że nic za niego nie zapłaciłem, bo faktura ma mi jakaś dojść. Chociaż ja prosiłem tam w... na stronie internetowej, bo ze stronki go zamawiałem, mm, to o to, żebym ja zapłacił na poczcie od razu, ale nie, mm, faktura mi przyjdzie i nie wiem teraz co mam robić. Albo sprawdzić skrzynkę, albo zadzwonić do nich, że chcę im zrobić przelew. Więc co? Aktualnie jest godzina dziewiąta rano, ja zostałem wysłany ze szkoły do domu. Nie wiem nawet dlaczego, nie wiem jaki był powód, ale zostałem po prostu wysłany do domu, więc jadę sobie kupić jakiś statyw fajny, wyginany, bo ten mój już się powoli wali. I znalazłem fajną ofertę na internecie i jadę właśnie ją zobaczyć. E, sklep jest niedaleko mnie i jak kupię, to wam pokażę, jak nie kupię, to nie. Mm. A później lecę do domu i na trening z Norbert. Jest godzina dziewiąta czterdzieści teraz i czekam na tego typa. Dokładnie, ja wszedłem w wodę zarzębiście. Em, teraz czekam na typa, bo w sklepie jeden sobie było za drogie, bo to jest tysiąc pięćset. Znalazłem sobie też na Finie, czyli na stronie internetowej takiej norweskiej, coś a la O L X. I czekam na typka, który ma ten taki sam statyw, trzy stówy, więc nie jest dużo. A zobaczę w ogóle, jak on chodzi. Mówi, że jest ok, że tylko jedna kulka jest słaba, bo te, chcę kupić sobie Gorilla Poda e, pięć K, ale zobaczymy. Mm. Powiem wam tylko tyle, że bananek dobry. Czekam dalej na typa. dziewiąta pięćdziesiąt. No i zaraz kupujemy, jeszcze na pewno trzeba sprawdzić, nie? Dobry bananik. Zobaczymy się, jak już zjem. Za dwie minuty pociąg, nie wiem, czy w ogóle na niego zdążę. Jeżeli nie zdążę, to mam piętnaście minut do metra. Abym zdążył, muszę podbiec. W ogóle kupiłem ten, ten e, statyw, muszę sobie tylko przeczyścić e, tą głowicę, czy jak to się tam nazywa, bo jest lekko, jak to ładnie powiedzieć, zmęczona już życiem. Ale e, jak się ją przeczyści, jak się ją po prostu rozkręci, przemyje i tak dalej. O, wysuszy, no to będzie ładnie wszystko hulało.
No to jest właśnie najgorsze, że chcę nagrywać na przysłonie jeden kropka cztery, ale nie mogę jedynie z tego powodu, że jest za jasno, a ja nie mam filtra przyciemniającego, więc jest mały problem z tym, ale rozmyślam, czy by go nie kupić w następnym jakimś czasie, nie wiem, za dwa trzy dni. No i tak to jest dobre, bo myślałem, co jeżeli nie będę mógł tej głowicy naprawić w tym, tym statywie, to pomyślałem, no trzeba, trzeba coś nowego kupić. I tak myślę, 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 że mam dwa statywy z taką samą głowicą prawie. No to wysłoniłem się tak, że odkręciłem głowę, tą w ogóle główkę od tego statywu i odkręciłem taki mały gwincik. Musiałem kluczem od portfela to odkręcić i przyczepiłem statyw. Może nie ma teraz głowicy, mogę go wyginać w końcu, więc mogę go sobie zrobić tak jak chcę. Czemu ja go w ogóle kupiłem, bo mogę go sobie w końcu do drzewa przyczepić itp. I tak jak mówiłem, nie wiem czy ja tu mówiłem, czy mówiłem Miłoszowi na Messengerze, ale mój statyw taki czerwony gumą po prostu poszła i, i on był zrobiony z gumy. Jedna nóżka wygina się i to za bardzo jest za miękka, więc musiałem coś innego sobie kupić. A GorillaPod pięć K jest dobrym statywem i powiem, że naprawdę jak na razie jestem z niego zadowolony. I tylko takie pytanie, czy naoliwić go, żeby gładziej bardziej chodził, czy jednak nie? To jest dobre pytanie, ale dowiem się w swoim... Bo później nie dam rady się pożegnać, więc dziękuję bardzo serdecznie za oglądanie odcinka. Wiem, że teraz możemy być słabo słychać, ale jest tak mocny deszcz na zewnątrz, że chcę mieć pod kurtką e, no aparat z tego powodu, że mam zapełniony plecak jedzeniem, czyli tam pizzę, kupiłem i sałatę. No, będę królikiem. Więc co, dziękuję za oglądanie, trzymajcie się, do zobaczenia w następnym odcinku. Elo!